No i nie ma lipy na targach w Poznaniu. Jest złota medalistka, czyli ładowarka firmy DRESSTA. Wyobraźcie sobie, że to polski produkt ze Stalowej Woli, za co otrzymała złoty medal poznańskich targów INTERMASZ. Jest bardzo cicha, pracuje w trudnych warunkach, spełnia wszelkiego rodzaju normy europejskie, jeżeli chodzi o emisję spalin. Ta łycha, zobaczcie jej pojemność, trzy i pół metra sześciennego. Moc silnika dwieście osiem koni mechanicznych. To potęga na polskich drogach niedługo się pojawi, ponieważ już za chwilę firma DRESSTA wypuści pięć tego typu urządzeń, które już mają swoich nabywców. To będą wersje testowe, będą na polskich drogach, będą ciężko pracowały. Komfortowa kabina. Zobaczmy, co jest w środku, bo tam naprawdę można pracować w takich warunkach jak w luksusowym samochodzie. No faktycznie jest tutaj wygodnie. Fotel jest pięknie amortyzowany podczas jazdy w trudnych warunkach, to przecież bardzo ważne. Joystick, którym sterujemy łychą, którym sterujemy także jazdę do przodu i do tyłu. Tutaj jest dźwignia zmiany biegów, jest kamera cofania i oczywiście jest to ładowarka przegubowa. Pod spodem jest przegub, który skręca i dzięki temu tą maszyną możemy nabierać naprawdę potężne ilości na przykład gorącego żużlu, bo ten sprzęt może być wykorzystywany także w hutach. Ale to nie wszystko, co chcę Wam opowiedzieć o tej ładowarce. I w końcu mamy piękną chłodnicę czterosegmentową napędzaną silnikiem hydraulicznym. Chłodzi oczywiście silnik, hydraulikę jazdy, hydraulikę pracy, a także turbosprężarkę. Przy czym wiatrakiem możemy sterować do maksymalnej prędkości tysiąc osiemset obrotów na minutę. Tu jest moc, to jest potęga i spełnia wszelkie normy europejskie, a więc na naszych drogach będzie cichutko, wydajnie, pięknie, ale przede wszystkim z Polski, ze Stalowej Woli.